Na zakup nowej karetki szpital pozyskał 250 tysięcy złotych od wojewody małopolskiego. Pieniądze te pozwolą kupić samochód z pełnym wyposażeniem w sprzęt medyczny.
Przez wiele lat korzystaliśmy z usług firmy zewnętrznej. Po przeanalizowaniu szczegółowych kosztów takiego rozwiązania doszliśmy do wniosku, że warto odbudować czy od nowa utworzyć własny park maszynowy, tak żebyśmy mogli korzystać z naszych samochodów. Jest to dla nas korzystniejsze i w tym kierunku zmierzamy.
Szpital liczy, że w najbliższym czasie uda się kupić kolejny ambulans.
Będzie wykorzystany poprzez nasze zespoły ratownictwa medycznego, które funkcjonują przy naszym szpitalu. W ubiegłym roku zakupiliśmy z własnych środków dwa nowe samochody w pełni wyposażone.
Brzeskie pogotowie dysponuje czterema karetkami. Dwie z nich stacjonują w Brzesku, a po jednej w Czchowie i Szczurowej.